A mnie ciągle mało. Ile ja mam kanałów? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A gdzie jest babcia? Dziesięć. Ale nie, nie, to jeszcze nie koniec. Kolejny kanał, pierwszy w tym roku. Po przerwie jakiejś, nie wiem, trzyletniej czy cztery lata temu ostatni kanał zakładałem. Mazur komentuje i o tym dzisiaj będzie. Witam Cię w tym nowym, pięknym dniu. Chcę ratować ten kanał. Dałem sobie czas do tego roku, do końca tego roku, inaczej znikam z YouTube'a. Ale ponieważ YouTube jakby nie chce promować tego kanału, to pomyślałem sobie, że poprzez inne formy, inne treści będę próbować docierać na Marcina Mazura. I stąd jest kanał o newsach.
Kasa,
Przykładowo tutaj o Formul- Formuła jeden. Teraz przygotowuję sobie tam research odnośnie Lewandowskiego i nagrody FIFA. Kto, jak, ile zdobył punktów. Krótko mówiąc, ciekawostki, newsy e, i jakieś takie komentarze związane ze światem również mediów społecznościowych. Może nie aż tak bardzo dużo, ale jednak chyba będą. W krótkiej formie, dwadzieścia, maksymalnie trzydzieści sekund.
Tutaj koło mnie, koło pracy budują osiedle, ale tu jest tak mało miejsca, że nie mam pojęcia, jak tu można wybudować jakieś osiedle, bo to jest tylko ten kawałek i ten. No tam troszeczkę jeszcze z tyłu. A nie, dobra, nie osiedle, tylko apartament. Okej, dobra. To może jakoś to zmieszczą. I mama czeka. Mama idzie do mnie na chwilę do pracy. A różnica budownictwem z P R L-u, z czasów P R L-u, a obecnym jest taka, że teraz po prostu, ech, wiesz, tu odstępy pomiędzy blokami kiedyś były większe, a teraz to się robi bardzo blisko siebie.
Szedłem do pracy, żeby przygotować sobie książki, coś tam y, będę z nimi robić. Zobacz, ile, ile tego jest. O, jajka! Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Tutaj za mną są kendamy. Przestałem grać, powinienem grać y, więcej na, na kendamie. Dlaczego zielone tło? Właśnie po to, żeby nagrywać na nowym kanale Mazur komentuje. Tak, mam kanał nowy. Kilka dni mniej więcej się przygotowałem, teraz zobaczysz urywki z tych przygotowań. Jeszcze raz, jeszcze raz. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze zobaczę sobie ostrość, jak wygląda. Teraz sprawdzamy drugie ustawienie, jak to wygląda. Jeszcze jedna kwestia, yy, ręce. Czy będzie smużenie? Zmieniłem ilość klatek z trzydziestu na sześćdziesiąt. O, oj, wygląda dużo lepiej. Ustawiłem balans bieli, czyli wcześniej nie był ustawiony balans bieli, dlatego ta moja twarz była taka, no, niezbyt ciekawa. Znaczy, ona ogólnie nie jest ciekawa. Ale teraz skóra, przede wszystkim kolor skóry jest, jest ok.
Właśnie też chciałem zobaczyć to.
No jak to, zobacz, jak to można obejrzeć? Może pan obejrzy.
A, to trzeba by było
Nie, wyjmie się to chyba.
Świnki uwielbiają seler naciowy i kurczę, od czterech dni nie ma w Biedronce w ogóle tego seleru. No ze cztery dni już nie ma. A mnie Kasia kazała kupić właśnie ten ekspres, taki, że był przenośny, jak gdzieś jedziemy na wakacje czy, czy na ferie, to żeby po prostu, żeby była taka kawka z małego jakiegoś ekspresu. I jest w przecenach mocno. A i tutaj są jeszcze kapsułki, e, czyli można sobie dokupić, tak? Kasia mi wysłała <laughs> oliwę z oliwek. Nie ma oliwy z oliwek.
W ogóle Kasia, Kasia zajmuje się <laughs> operowaniem tym ekspresem. E, czyli mamy ekspres, który używamy na co dzień, nie wiem, tam chyba od zeszłego roku, z, z rok czasu mniej więcej. E, wybraliśmy Nivonę. Generalnie Kasia <laughs> jest mega zadowolona. E, a nawet, a czekaj, ja tu nawet tą kawę pijemy też, tak?
Mhm.
Czyli Royal, Royal Cafe. I ten ekspres jest w domu. I on będzie cały czas w domu. Natomiast to po prostu ma być na wyjazdy. Jedziemy w góry, jedziemy nad morze i po prostu, żeby był taki, jeszcze go, ja jeszcze rozpakuję go, jakiś mały taki na kapsułki po prostu ekspres, tanio. Lepsze to niż... Wiadomo, że tutaj z niego będzie du- dużo lepsza jakość kawy, no ale po prostu no jest, jest za duży, tak? Do przewożenia tak sobie na ferie, wakacje. Wczoraj montowałem film, piętnastosekundowy, dwudziestosekundowy film. <laughs> Montaż mi zajął godzinę, czyli tyle co cały, cały vlog. A ten już szybciej, już czterdzieści minut.
Natomiast FIFA według FIFA i w plebiscycie najlepszego piłkarza zwyklał Lewandowski.
Także z czasem będzie chyba coraz, yy, coraz lepiej.
Później mamy Messiego i Salaha. Jak wyglądało głosowanie?
A i tutaj mi obcina, widzę.
Były cztery grupy, które głosowały, czyli widzowie, trenerzy, kapitanowie drużyn i dziennikarze.
No nic, następnym razem poprawię. I takie właśnie krótkie, myślę, że krótkie filmiki. I o to chodzi. Tak naprawdę i w zasadzie to jest to samo, czy tam część tego, co jest we vlogach, ja mówię, pokazuję, to to zrobię w kondensowanej, krótkiej treści na osobnym kanale. Dlaczego na osobnym kanale? Nie ch- chciałbym wrzucać dwa, trzy takie filmy dziennie. Jeżeli wrzucę to na swój główny kanał, to po prostu boję się, że już w ogóle moje treści, jeżeli chodzi o vlogi, nie przebiją się. I, i obawiam się, że tylko to mnie sprowadzi na, już na dno dna.
A Miłosz jak zwykle gra.
Jak zwykle.
No jak zwykle. Cały czas.
Kiedy nie.
A do nauki nic. Nic.
Dobra.
<laughs> On kiwa głową, bo dzisiaj wkuwał ostatnio. Aż był sam zaskoczony, że, że został zmuszony przez mamę do wkuwania i są efekty, powiedz synu.
No dobra, no co, co z tego, że są?
Nie to co z tego, że są.
No co z tego, że są, skoro to jest tylko cena, a zabrało mi cały dzień.
Ale był efekt. Uczył się, dostał najlepszą ocenę w klasie, no ale mówi, że i tak nie warto było.
No nie no.
C- cały dzień zmarnowany. A tak to i tak by przesiedział w telefonie. Wiesz, że czterdzieści lat temu, w osiemdziesiątym drugim roku, czterdzieści trzy procent facetów, czyli prawie połowa, nie zmieniała nigdy dziecku pieluszek. I tak kiedyś to wyglądało, że faceci tak mało byli zaangażowani w wychowywanie dziecka. Ja od samego początku, oczywiście pieluchy pieluchami, ale też kąpałem. Nie miałem z tym żadnego problemu. W ogóle. I dlatego Kasia jest ze mnie dumna.
Z geografii.
Jak co?
Jak stracę głos, to...
Bo już straciłeś.
No.
Wiesz dlaczego?
No.
Wczoraj się wydzierałeś.
Wiem o tym.
Śpiewałeś, kurde.
Wiem o tym na całego.
Kurczę, po prostu dawaj na trening.
Po prostu chciałem się drzeć. A jeszcze teraz będę krzyczeć tam na karate, więc w środę raczej stracę głos i wtedy pani mnie nie zapyta. Nie ma jak.
Okazało się, że spóźniłem się i niestety Damian mnie opierniczył. Nie, ty nie.
Tak, idziemy, już nie będziemy nagrywać żadnych filmów.
Anka, czy ty
Nie, ale nagrajmy
Nie
zauważyłaś,
jeszcze, żeby zaprosić ludzi, słuchajcie.
tolerujemy.
że on ma podobne do tej, do tej naszej ośmiorniczki?
Tak. Tak.
Co ma do... Wiesz, jak to będzie wyglądać na filmie?
Nie ośmiorniczki, ma a kałamarnicy.
On ma podobne do tej naszej ośmiorniczki.
Kałamarnicy. To bym tu pokazała.
Ekstra. <laughs>
Słuchajcie, nie rozchodzimy się jeszcze. Siema!
Siema!
Zaczynamy trzydziestego stycznia, trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Gramy do końca świata i o jeden dzień dłużej w Fokusie oczywiście.
Będzie stała scena, będą wykonawcy, zapraszamy wszystkich na koncert od godziny dziesiątej do dwudziestej. Gramy, tańczymy, śpiewamy i licytujemy. Mnóstwo mamy pięknych przedmiotów do licytacji, na pewno Państwo będziecie zadowoleni i dużo kasy zgarniemy.
A oprócz tego występy, będą przedszkola, będą zespoły taneczne. Wow, Piotrków górą, gramy do końca świata i jeden dzień dłużej.
I o jeden dzień dłużej. Siema!
Słuchajcie, tutaj tak, starsi fast foody, a jestem zaskoczony. Mruk... I nawet się ciebie pytałem, czy mrugnij dwa razy, jak mama ci każe jeść warzywa. Jestem z... A, bo teraz jesz pizzę, ale w ogóle jesz podobno warzywka, tak? Jestem zaskoczony. No a ty... Ja pierwszy raz chyba widzę dziecko, które je sałatkę. Mama cię zmusza? Powiedz. Zmusza cię. Na pewno ci zmusza. Nie, na pewno nie. Wracamy, a tutaj pizzerinki.
To nie są pizzerinki, tylko to jest Chateaubriand.
Chateaubriand, dobra, okej. Chateaubriand.
Zapiekanka z serem i z wędliną.